Teraz? No ja bym powiedział, że fajnie. Będzie w co strzelać.
Tylko nie wiem, czy tutaj na mordownię bardziej się pchać, czy na górkę, nie? Bo to jest taki, że jak pojadę na mordownię, no to znowu tam przepchniemy i strzelę sobie 3 razy będzie po bitwie. A na medach znowu mogę stać pierdol łatwy, nie?
No, oni mają 3 medy, z tego co widzę. Mają Pluton CDC. No ja zazwyczaj jeżdżę w takie krzaczki.
Nie, to są pomidory.
Krzaki na F3, co nie? Tam kojarzysz miejscówkę? Co świecisz wszystkich przejeżdżających przez B5?
Co? Nie kojarzę, ale zobaczę. Będę coś na przyszłość wiedział, nie?
Tam F3, tam się wjeżdża do góry po schodkach i się skręca w lewo, się wjeżdża w pomarańczowe krzaki na przykład. Jakbyś chciał tam pojechać.
Mhm. Gdzie są te schodki? Schodki są z lewej, tak?
Z prawej.
Z prawej?
No tam jest górka taka.
Tutaj z mojej strony.
W sensie z lewej, tak. Jeśli o...
No to już jak już jestem z prawej, no to <laughs> już przejadą.
Dobra, nie zajarzyłem, nie zajarzyłem.
Z tej drugiej prawej, tak?
A, z tej drugiej prawej. Tak, po schodkach tam do góry w lewo i wtedy się...
Dobra, ja tam i tak już pewnie nie widzicie co, ale podjadę pod górkę, to przynajmniej powiesz mi, czy dobrze myślę. Bo będziesz mnie widział na Twitchu, nie? A tutaj.
User joined your channel.
To takie
Siema, koksy.
Cześć.
te krzaki są na takim zjeździe, nie?
No.
Już z lewej strony prawie.
Mhm.
Aha.
Tam jest takie miejsce, można się szybko cofnąć, co nie?
No właśnie widzę Isę.
To jest taka mała grupka krzaków, ale z niej się da bez spota strzelać.
Właśnie widzę Isa drugiego.
Jeśli przeciwnicy tam kawałek dalej przejadą, można już nich bez spota strzelać.
No i z drugim mnie zobaczył.
Natomiast jak oni... No,
Masz sobie kamo.
tutaj spotowanie czasami nie do końca działa.
A, znaczy ja strzeliłem, nie? Ale mi zaświecił po strzale. Tylko na ciężko się dziwnie, KW4...
No,
Kurde, pomóżcie mi.
tam gdzie był, może cię wyświetlić.
KW4 mi ten, zostaną na bazie, nie? Spoko, spoko.
Ja to zazwyczaj się cofam do tyłu, zanim zjeżdżam. A to wiesz, jak masz czas, żeby się dobrze tam ustawić. To jest naprawdę fajna, bo jak jedzie dużo ciężkich na mordownię, można wpakować 4 pestki czasami za darmo kompletnie, bez spota.
Mhm.
Tak dziwnie oko nie przebiłeś, bo pod tym kątem już powinno mu wchodzić. Chyba.
No widzisz. To już nie, to mówiąc to ja nie myślałem, że to wejdzie, bo to był taki bardziej strzał, a może akurat, nie?
No cóż. Może akurat, ale powinno wejść.
Czy to... No, czy wiesz co chodzi? No czasami po prostu masz takie sytuacje, nie wiem, masz 20%, że wejdzie, ale masz pocisk w lufie, nie masz do czego strzelać, no to spróbuję, nie?
Dobrze, że na chwilę nie pojechałeś, bo 110 tam jeszcze przyjechało poza medami.
Aha. Dobra, my tam się zaraz ten... Chwila się zrobi.
Ale kumulację dostał. Is. Oni na kapie został.
Dojeżdżacie?
Co? Najpierw te heaviki tu mogą robić na szybko. Za zero w bok Isa, tak biznesu pocisk, no. Ten Pershing chyba nie wie, że Suleiman za nim stoi, nie?
W ogóle.
Ładnie, a ja się wracam.
Tam jeszcze oni jest, chodź na oni. Albo to jest na bazę.
No, to tam jeszcze postrzelasz do niego, nie? Ale ja muszę się wracać, bo ja szybszy jestem.
To jedź na bazę szybko.
No właśnie, bo mogą was skapować. Szkoda by było.
O.
Takie mędy kończące bitwę w połowie.
No też mnie denerwuje. Mogliby wprowadzić zasadę, że wiesz, że nie wiem, skapują bazę, no to wiesz, ta bitwa jest przegrana czy wygrana, ale postrzelać jeszcze możemy czy coś, nie?
Nie no, bez przesady. Chodzi o to, że oni dostają mniej expa za tą wygraną, niż gdyby sobie postrzelali i przegrali. To jest moim zdaniem główna problematyka, tak?
A druga sprawa to, że nie gram World of Skapowanie, tylko gram World of Tanks, tak? Chcę postrzelać, a nie pokapować, no.
Mhm. Znaczy, szczególnie nie lubię tych, co kapują, nie mając damage'a, tak? 0, od 0 do 1000 na dziesiątych tierach. To jest psucie rozgrywki innym. Też należałoby gości pobanować.
Aha.
Co się stało?
No taki strzał z dupy był, że szkoda gadać. Podpaliłem i 110 w przód, nie?
No, zbiornik.
110 ma zbiorniki paliwa właśnie tam, więc.
No, wiem, wiem. 110, 112.
Nie, ona ma silnik na przodzie, a załogantów z tyłu.
<laughs> On ma wszystko z przodu. Ale w ogóle to WZK 111 to mam wszystko z przodu.
Kiedyś tym na Eslu grałem, to oglądałem skórki, tak, z tym. Tak właśnie zauważyłem, że ja zawsze wyjeżdżałem pierwszy, wyjeżdżałem bokiem, potem się okazało, że ja tam zbiorniki paliwa mam i że ten czołg można postawić na gąskę i podpalić naraz. Co nie było zbyt przyjemne.
Aha, spoko, spoko. Ale pełne przycelowanie CCK nie trafiłem, nie? W bok. No, luzik, luzik. Siesiuk tam jeszcze jest na dole. Oj, oj, oj.
Potrzebuję damage'a.
Jest tam damage, stoi sobie. Z drugim damage'em się strzela właśnie. Nasz damage.
Tak. <laughs> I wchodzą do bitwy, co nie? Żeby inni mieli damage. Takie boty WG być może.
Takie boty powinny iść na tygrysach, nie?
Tak. Wszyscy byliby zadowoleni.
Nie bij, nie bij, chcę misję. Czekaj, nie bij, nie bij, nie bij. Zostaw mi 200 damage'a.
O, odbił się do mnie tygrysem. No spoko, spoko. Working as indeed.
Kurna, nie!
Co za misję robisz?
2000 damage'a na ciężki. No i jesteś.
Ale będzie meda za Pluton, patrz. Trzy flagi przeżyliśmy. Co prawda ja na 12 HP, ale przeżyliśmy.
Ja chcę damage. No i nie misję nie zrobiłem.
Masterka jest. 3600 damage'u, 1700 spota.
No. To jest ładne.
A powiem, że bitewka ogólnie bardzo, bardzo wyszła.
Pierwsza MK?
Na Indienie tak.
Tak.
Indiena kupiłem tylko po to, żeby mękę wbić. Zobaczyć, jak się nie gra, nie?
No to możesz go sprzedać. Możesz go sprzedać.
Bo z tego, co zauważyłem, to po prostu jak mam jakiś czołg, którym grałem, to mi się później o wiele lepiej gra przeciwko niemu, tak? Także czasami niektóre czołgi sobie kupuję na 50 bitew, żeby tylko zobaczyć, co to w ogóle jest warte, nie?
Mhm. Mhm.
Na przykład w życiu mi się nie spodziewał, że Indien potrafi takie strzały wieżą odbijać. Dlatego to się dowiedziałem, to ja go kupiłem.
User left your channel.